No witajcie we wspomnieniach, jak się bawią nacjonaliści. Cóż za wrogie słowo, jakże nieodzwierciedlające narodowców, patriotów, ludzi normalnych, rodziny. Zapraszam. Nie ma co tu gadać, popatrzcie sobie i wyróbcie sobie swoje własne zdanie na temat tego, co się tam działo.
Patriotka wam rośnie.
Honor! Głośno, Paulinka! Chcesz? Masz.
La, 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 la.
No Bóg.
Nie.
Andrzej może.
Andrzejku. Masz, powiedz głośno. Bóg.
Bóg, honor i ojczyzna. Bóg,
honor i ojczyzna.
Bóg, honor i ojczyzna. Bóg, honor
i ojczyzna.
Bóg, honor i ojczyzna. Bóg, honor i ojczyzna. Bóg, honor i ojczyzna. Bóg.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i
chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i
chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
I ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i
Bóg, honor i ojczyzna. Bóg, honor i ojczyzna.
O, fajerwerki z tyłu, widzisz?
Niesamowite!
To było niesamowite! Nie będę spał całą noc.
To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy!
To my! To my! Polacy!
Tak. No. Ale niesamowicie to wszystko wygląda, nie? Zobacz.
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg!
Ruda obrona! Orła nie pokona! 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 Ruda obrona! Orła nie pokona!
To barwy niezwyciężone, biało-czerwone, to barwy niezwyciężone. Biało-czerwone, to barwy niezwyciężone. Biało-czerwone, to barwy
Bóg, honor, Bóg, Bóg, honor i ojczyzna. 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 Bóg, honor i
Ale trzymaj, bo to jest chore. Do ciebie patrzałem z daleka, gdzie to widać zawsze pełno, nie? Ale kurwa, to tak ciężko jest. Zamiast na to
Nie wiem, co tam jest napisane, bo ruda świnia do Berlina. Nieźle. Dobra, dobra. Nie wiem, słuchajcie. Nie może coś tam widać, nie? A, pochód idzie tam.
Trzeba tam albo poczekać na nas i będziemy razem.
No. Czekajcie, nagram wam. Z przodu, o właśnie.
Marla, chodź do środka.
Jasne.
Ale mieszkacie w Polsce czy nie?
Ach, pół na pół tak trochę.
A, okej.
Wszędzie mieszkamy. Wieczni tułacze.
Czekaj, Marla,
To już chyba skręcamy tutaj. To już jest koniec, czy co to jest?
Tak, tu już na Błoniach są koncerty, Strefa gastronomiczna, jakieś toalety,
Aha. Czyli
ale sam marsz kończy się
kończy się tutaj, tak?
Dobra, i co teraz?